Siemano, co ludzie wyrzucają do śmieci, czeka na was kopalnia skarbów z opróżniania mieszkań na śmietnikach. 50% szans. Ten worek, ta reklamówka może spełnić wasze i nasze marzenia. Na nieświadomego wyjmujemy. Z papierkiem zapakowane Jensen. Może być cudo. O, skarbonka. Lidlowa skarbonka.
Pusta?
Pusta. <laughs> Kiedyś znaleźliśmy podobną jeszcze za czasów drugiego sezonu Śmietnikowy Raj. No spoko. Wysokość się zgadza. Kufel. O, patrzcie, karawka. Normalnie karawka. Czy kryształowa? Lakę, wypowiedz się.
Na nalepki babuni i na inne rzeczy.
Nie jest kryształowa, nie?
Tego nie wiem. Nie dotykałem. Cóż tam takiego masz?
Ostatek. Ostatek wychodzi na powierzchnię.
O.
Miseczka w kwiatki, w liście. I takim wężykiem. Wężykiem niespodzianek lecimy po kolejne fanty.
Hej, hej widzowie, czeka na was kopalnia skarbów, ale najpierw zajrzyjcie do mini kontenera.
Okej. Ale jeszcze u góry mamy coś z klimatu jamajskiego. Normalnie Bob Marley. Bez ręki. ¿Por qué? ¿Por qué? Cuando? Cuando? Volare. No szufladeczki ma, zobaczcie.
Odsuń.
Odsuwamy szufladki, a nuż będzie widelec.
A tam moneta nie była.
Nie.
O, jest.
A jest, jak ty to zauważyłeś?
Ty, zobacz. Bo widziałem, jak tak z ukosa pokazałeś, coś tam widziałem.
Jak ty to zauważyłeś? <laughs> No zobacz, 2 grosze. Lakie, masz sokoli wzrok. Masz niezwykły wzrok. A to, jak nazwiecie, łódka, tratwa i będzie płynął w poszukiwaniu skarbów. Ulala.
Żółte szkło i worek. I worek. Czy to będzie kopalnia skarbów?
Worek przy szkle.
Czy Fortuna miała rację? Rozwiązujemy i patrzymy razem z wami. No i wyłaniają nam się pierwsze cuda. No to delektujmy się. Wow. Gwiezdne Wojny, lakie na początek.
Tak? Aha, to kolekcjonerskie, chciałem właśnie powiedzieć, tylko nie wiedziałem, jak się wysłowić.
Kolekcjonerskie. I to pierwsza zdobycz.
Zawijaniec
Zawijaniec, skakaniec.
ze skakanką.
Zawsze pragniemy takich momentów, niespodzianek, zaskoczeń. Nie, nie, to jest bite szkło.
Opa!
A tu mamy miskę do ubienia jajek.
No też może być. Kielich?
<laughs> Tak, kufel taki duży do picia. Kocham cię. A ta magiczna kula.
To jakaś beczułka szklana.
Magiczna kulo. Wyczaruj nam następne skarby. I mamy wielkanocny kubek. Nawet owczy. I jeszcze jeden, ale bez ucha. Pani młoda. A gdzie jest pan młody?
A gdzie ucho?
Uciekł na samym finiszu. No nie mówcie, nie mówcie, że będzie... Kurde, cała proszę, cała proszę, cała proszę, proszę.
No, fajny kolorek.
Cukiernica. Czy ta cukiernica?
W kształcie tulipana.
Tak, już w poprzednim odcinku, jeszcze dwa odcinki wstecz, znaleźliśmy przecudowną cukiernicę HSG Ząbkowice. I tu mamy podobno coś nieprawdopodobnego. Wyciągamy tego olbrzyma.
Jakaś cena.
Jakie kolory? Aha.
Ano takie, brązowe, kremowe, piwne, jak oczy. Częstujcie się. Do tego ładny zestaw.
To są talerzyki do filiżanek, mogą być do ciasta.
5 sztuk, jak widać, już były korzystane. Wykorzystane. <laughs> Jak to brzmi.
O, tu coś ładnego.
No, następny tulipan. Tym razem jeszcze nie wydoroślał. Nie rozwinął się na kolor błękitu. Taki mini talerzyk. Włocławek porcelana. Jak ta lala. I jeszcze dwa takie wyłowiliśmy do kolekcji, aby był potrójny sukces. Włocławek. Kieliszek. Motylkowy. Wow, ale motylków wyskoczyło.
Motylem jestem, tak?
Motylem jestem. My też nie wierzymy w takie skarby, wyciągając ten worek, podwójny kubek uszaty.
<laughs> Podwójne uszy, nie.
<laughs> No tak, tak.
Winogrono.
A gdzie to widzisz winogrono?
Myślałem, że to winogrono, te kwiaty.
Usta, usta. Kto by nie chciał? A może kto by chciał? Znaleźliśmy męża. Teraz będą żyli długo i szczęśliwie.
Następny zestaw talerzyków.
Wow, wow. Jak wam się podoba taki widok? I co, Lakie? To jest to.
No fajne rzeczy, nie powiem.
Tak można chodzić. Ależ to jest fantastyczna, przepiękna znajdka. Normalnie postawiona.
Ale fajny kapelusz ma.
Odsłońmy. Lalka.
Fantastico.
Jak masz na imię? O, zobacz, nawet oczkami mryga.
Agnieszka ma na imię. I Agnieszkę zabieramy ze sobą. Ta zdobycz, to znalezisko jest warte poświęcenia uwagi.
A pokażę ci całość, czy nie w całości?
Oczywiście. Wow.
Oczy niebieskie.
To jest prawdziwa dama. Prawdziwa dama.
Aha, bo ona, jak ja położę, zobacz, to idzie spać, zobacz.
To pójdzie spać.
Idziemy na spacerek?
No co to? Piesek jest lakiem, no co ty? <laughs> No oczywiście, idziemy, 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 idziemy.
To na spacer.
Zamienię na chwilę noc w dzień.
No i zrobiło się widno. Czary mary Gang Olsena za dnia. A dlaczego nie? I obrazek odwrócony tyłem. Zerkamy na niego. Śmietnikowy raj, lakę.
Co z przodu pokażę, tak?
No to zagadka, zabawa, widzowie. Odgadnijcie, co kryje ten obraz. Obraz. 3, 2, 1.
O, jaki fajny.
Wow, róża. Kto zgadł? Kto zgadł? Kwiat, róża. Biała róża. Biele róże.
Białej rozy.
Juri Szatinow. Dzisiaj magia totalna. Zajrzymy i do tego obrazka. Jensen, co myślisz?
Ja typuję, że to jest ramka sama na...
Na zdjęcia, tak?
Tak.
Ojejka, miałeś rację, to nawet nie jest obraz.
To nie na zdjęcia, na jakiś obraz o, większy. A mogą być zdjęcia pojedyncze.
I są.
A dosyć duże.
Tutaj za górami, za lasami czekają na was bajkowe skarby. Normalnie pozytywna plaga, reklamówka. Oby nie zapeszyć.
Coś ze szkła.
Coś z talerzy. O, jakie fajne. Co to za sygnatura? Bawaria.
Niemcy.
Drugi, jeszcze inny. Jeszcze inna sygnatura.
No, zapowiada się przesympatycznie.
O, tu już kwiatki się pokazują.
No, typowo.
Na wiosnę.
Ach, ta wiosna! Wiosna, ach, to ty! Następny wynurza się z tej samej serii. Jej, jest, zobaczcie, jest malutka skaza.
Uszczerbek na zdrowiu trochę.
No trudno, trudno. I widzowie, przekonajmy się, czy ten talerz ocalał. Jest cały. Ćmielów. No proszę. Wylądował w śmieciach kolejny Lubiana. A te talerze pokażemy w ten sposób. Hopsala. Dwa tylko nie ocalały. Morze skarbów, kopalnia skarbów, a to nie koniec. Śmietnikowa dżungla. Wita kolejną reklamówkę. I czas wyciągnąć kopalnię skarbów. Ludzie robią porządki przed Wielkanocą.
Koniakówki z lodem.
Tym razem nie grucha. Tu mamy nasoczek, dzbanek. Tak, może być pomarańczowy albo lemoniada z filmu Kochany Urwis.
Tak?
Kto się skusi wypić? O, czekajcie. Mamy złoto. Mamy figurkę. Lakę otworzy. No i
A, figurka.
puchar, puchar.
A, puchar.
Oczywiście ten puchar zawdzięczamy wam za to, że z nami jesteście. Trochę przyrody. 10 złotych.
Tu fajny domeczek. Tym razem nie skarbonka.
Domek nie z kart, tylko z czego innego.
A to już gdzieś widzieliśmy, mamy bliźniaka kufel. No i chyba takie zbędne dodatki. Idziemy dalej po kolejne rzeczy. Dywaniki, dywaniki
I poduszki.
i kubki.
I kubeczki do kawy.
Fajne. Obrazek przedstawia wczesne lata 20. Tam jest nasza lalka. Zobaczcie na ten bałagan ubrań, ciuchów. Robimy pstryk. A to jest ostatni dzień przed wywózką śmieci, więc bluza, wszystko jak nowe. Spodenki, sweterek, polówka, bajkowe ubranka,
To rzeczywiście fajnie wygląda.
myszka Miki. I to wszystko dostanie swoje drugie życie. I z tego trzeba być szczęśliwym. I ta całość, ładnie spakowana, będzie czekać na swojego nowego właściciela. Renault. I Renault może być pełny.
Tak?
Tak, i teraz widzowie, ten moment Lakie będzie otwierał.
Coś tam, coś tam.
O, otwieraj, otwieraj. Jest pudełeczko niebieskie. Czyżby mini samochodzik.
I to zapakowane. A to nie jest aparacik.
Figurka. Jest aparat. Widzowie, mamy calutki. Jeszcze nie rozpieczętowany, więc wygląda na nówkę. Nie koniec niespodzianek na tym śmietniku. Eloy, na święta. No wiecie co? Śmietniki zaskakują z każdą minutą.
A mleczka chciałeś. Dostaniesz.
A tu cacko, jak się zwie, bąbelkowe. Kto wie, piszcie w komentarzach, bo te znaleziska potrafią zaskakiwać.
Do dzieła, szable w dłoń. Łowimy wielką zagadkę. Idź od tamtej strony, chodź. Albo dobra.
Odgarnij jeszcze te lionte.
No, wskakuj, wskakuj. O, leci, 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 leci.
Jest? Na górze?
Ta krówko barania owca jest na baterię. Czy zadziała? Wow! <laughs> Drodzy widzowie, panie i panowie, torebkomania również trwa. Sprawdzamy. Będzie pierwsza, będzie druga, może trzecia.
Pierwsza, druga, pół do trzeciej. Jak ten czas powoli leci.
Wygląda na to, że już ktoś robił trzepanie. Bardzo dobrze. Polecamy. Takie. Wszystkie zamki, pamiętaj.
A jakby co, to możesz nie sprawdzać.
Dobra, jeszcze jedna, czy więcej?
Sztuk raz, sztuk dwa.
O, fajne wnętrze.
Tu jest podsuwane.
Fajne wnętrze. Zachęca do lionoskopii. Uj, guzik chyba malutki wypadł. Jeszcze trzep, jeszcze trzep, jeszcze trzep, jeszcze. No. Tym razem bez efektu.
Podejrzewam.
Takie przepiękne krajobrazy, nie tylko na śmietnikach. To zapowiedź mega skarbów.